Inulina, niezwykły błonnik o potrójnej mocy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak jeden składnik może wspierać wiele funkcji zdrowotnych? Przedstawiamy inulinę, błonnik, który przewyższa inne swoim trójstronnym działaniem. Odkryj, jak inulina wspomaga trawienie, wzmacnia odporność i dba o zdrową skórę. Inulina jest prebiotykiem, który odżywia dobre bakterie w jelitach, wspierając ich rozwój i prawidłowe funkcjonowanie układu trawiennego. Dzięki jej regularnemu stosowaniu możesz cieszyć się lepszym przyswajaniem składników odżywczych i komfortem trawiennym każdego dnia. Inulina nie tylko wspiera trawienie, ale również wzmacnia układ odpornościowy. Stymulując rozwój korzystnych bakterii, pomaga w walce z patogenami, chroniąc nas przed infekcjami i wzmacniając naszą naturalną barierę obronną. Dzięki swoim właściwościom prebiotycznym inulina chroni skórę przed drobnoustrojami. Stosowana w kosmetykach działa jako stabilizator emulsji, jednocześnie odżywiając skórę. To wszechstronny składnik, który znajdzie zastosowanie w Twojej naturalnej pielęgnacji. Zachęcamy do wypróbowania inuliny w swojej codziennej diecie i pielęgnacji. Poznaj moc natury, która łączy tradycję z nowoczesnym podejściem zdrowotnym. Zacznij już dziś eksperymentować z tym niezwykłym błonnikiem i ciesz się pełnią korzyści. Subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z innowacyjnymi rozwiązaniami z zakresu zielarstwa.